Co to są te czasowniki modalne? To nie są nazwy czynności ani stanów, to są raczej nazwy nastawienia podmiotu do jakiejś czynności lub do jakiejś rzeczy lub zjawiska. Jest tych podstawowych czasowników modalnych sześć, tak więc ich liczba jest ograniczona, co powinno nas cieszyć i zaliczamy do nich chcieć, móc, mieć pozwolenie, powinno się, lubić oraz szósty musieć. O tym siódmym dodatkowym powiem w następnej rolce. Przykład. Tomek pracuje, Tomek arbeitet, ale jeżeli chcę powiedzieć, że Tomek wcale teraz nie pracuje, chce pracować, no to powiemy już wtedy Tomek will arbeiten. Musi pracować. Tomek muss arbeiten. Modalny jest odmieniony i jest w związku z tym przy podmiocie, przy swoim panu, że się tak wyrażę. Czasownik tradycyjny jest nieodmieniony, znajduje się on na końcu.